Manchester City może stracić zdobyte tytuły. Ruszył wielki proces stu piętnastu zarzutów pod adresem obywateli. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat, kto wygra nową Champions League. Obliczył to superkomputer. Były trener Pogoni Szczecin i Legii Warszawa na szczycie Serie A. Kolejna kontuzja w F C Barcelonie. Leo Messi powrócił w wielkim stylu, ale na start podsumujemy sobie najciekawsze wydarzenia z tego weekendu. Jak wiecie, w tym momencie na południu naszego kraju rozgrywa się wielki dramat. Ludzie tracą dobytki swojego życia. Jeżeli macie taką możliwość, to zachęcam was, aby pomóc naszym rodakom, którzy w tym momencie walczą z tą wielką tragedią. Link do zbiórki macie na dole w opisie tego filmu. Liverpool przegrał pierwszy mecz pod wodzą Arne Slota. Stało się to na Anfield i jeszcze z niespodziewanym rywalem, no bo z Nottingham Forest. Jedynego gola w tym meczu zdobył były zawodnik Chelsea Callum Hudson-Odoi. Na tym spotkaniu pojawił się także były zawodnik The Reds Thiago Alcantara. Co ciekawe, to on na początku tego sezonu był jeszcze w sztabie szkoleniowym Hansiego Flicka w F C Barcelonie, ale coś tam poszło nie tak i ta przygoda po nieco ponad miesiącu się zakończyła. Manchester City niespodziewanie w pierwszej minucie meczu z Brentford stracił gola, ale meczu jednak nie przegrał. Erling Haaland dwoma bramkami w pierwszej połowie spotkania odrobił straty i dał prowadzenie, którego już obywatele nie oddali do samego końca meczu. Pewne zwycięstwo zaliczyły Czerwone Diabły, ale zawdzięczają to swojemu bramkarzowi. Andre Onana w pierwszej połowie wybronił karnego. Spotkanie zakończyło się wygraną trzy do zera, a Jan Bednarek wziął udział w tym meczu. Co ciekawe, to kilka dni temu odnowił on swoją umowę ze Świętymi do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. W derbach północnego Londynu o jedną bramkę lepszy okazał się Arsenal. Jedynego gola w tym meczu zdobył Gabriel, jednak to wcześniej kanonierzy mogli grać w osłabieniu po faulu Timbera na Pedro Porro, ale arbiter uznał, że nakładka była tylko na żółtą kartkę. Idealną okazję na gola zmarnował Martinelli, który oddał uderzenie w tej sytuacji zamiast podać piłkę do lepiej ustawionego Saki. W barwach Arsenalu zadebiutował także Raheem Sterling. Trzy punkty zdobyła Chelsea, pokonując Bournemouth zero do jednego na wyjeździe. Bramka padła dopiero w minucie osiemdziesiątej szóstej, a jej zdobywcą był Nkunku, który całując niebieskiego balona celebrował trafienie. Natomiast asystę zaliczył Jadon Sancho, były zawodnik Manchester United. Co więcej, został wybrany zawodnikiem całego spotkania, a kibice po meczu skandowali jego nazwisko. On także, podobnie jak Raheem Sterling, tym meczem debiutował. dwa do zera Real Madryt pokonał Real Sociedad. Gola z jedenastu metrów zdobył Vinicius, a kolejne trafienie także z karnego dorzucił Kylian Mbappe, który celebrował go dość kontrowersyjnie, udając, że ociera łzy.
F C Barcelona pokonała Gironę cztery do jednego. Niestety Robert Lewandowski gola nie zdobył, ale wyręczył go Lamine Yamal, Dani Olmo oraz Pedri. Yamal w tym sezonie ma najlepsze statystyki w La Liga, bowiem brał udział przy siedmiu golach, a dokładnie to trzy razy je zdobył, a cztery razy asystował. Wracając do Roberta Lewandowskiego, to niestety nie był to jego dobry mecz, a wielka szkoda, ponieważ w ten weekend zagrał po raz setny w koszulce F C Barcelony. Z rąk Andre ter Stegena odebrał także w szatni pamiątkową koszulkę.
Muchos partidos como hoy, no solo en la
Niestety urazu mięśniowego nabawił się także Dani Olmo, który dołączył do długiej listy kontuzjowanych piłkarzy Dumy Katalonii, a to poważny cios, gdyż napastnik wypada z gry na około pięć tygodni. Dla Bayern Monachium hat-tricka zdobył Harry Kane. Anglik trafił w pierwszej, czterdziestej trzeciej oraz dziewięćdziesiątej minucie spotkania z jedenastu metrów. Tym samym Gwiazda Południa zdemolowała w wyjazdowym meczu Holstein Kiel aż sześć do jednego. Honorowe trafienie dla gospodarzy po asyście Tymoteusza Puchacza zdobył Giwowicz. Co ciekawe, to Polak uciszał kibiców bawarskiego klubu, przegrywając w tamtym momencie pięć do jednego. Musimy powiedzieć także o Musiali, który to otworzył wynik tego meczu w czternastej sekundzie. Napoli nie miało litości dla rywala i zdemolowało Cagliari cztery do zera. Problem w tym, że kibice przegranego zespołu byli bardzo niepocieszeni i wezwali piłkarzy na dywanik. Do wysłuchiwania obelg na swój temat dołączyła także klubowa maskotka, czyli Flaming. No po prostu patrząc na tą fotkę, to tak trochę szkoda tego Flaminga, bo akurat on jest tutaj Bogu ducha winny. Piłkarski świat bywa nieprzewidywalny, a kolejnym na to dowodem jest niezwykła forma Udinese, które w tym momencie jest prowadzone przez trenera znanego z polskiej ekstraklasy Kostę Runjaicia. Zespół z północy Włoch jeszcze w poprzednim sezonie walczył o utrzymanie, a teraz stał się totalną sensacją Serie A, bowiem plasuje się na samym szczycie tabeli po rozegraniu czterech kolejek. Kluczowym momentem tej podróży było spotkanie z Parmą, w którym to Udinese, przegrywając dwa do zera do przerwy, dokonało niesamowitej remontady, wygrywając ostatecznie trzy do dwóch. Runjaić trafił do Udinese w lipcu po kilku latach sukcesów w Polsce, gdzie prowadził Pogoń Szczecin oraz Legię Warszawa. Czy Udinese pod wodzą tego trenera to taki chwilowy fenomen, czy być może jesteśmy świadkami narodzin nowej potęgi Serie A? Tego jeszcze nie wiemy, ale jedno jest pewne. Udinese w tym momencie jest na najlepszej drodze, aby napisać własną, niepowtarzalną historię. Już dzisiaj startuje nowa edycja Champions League, a wy od sponsora naszego kanału, czyli BETFAN, możecie zgarnąć freebet wynoszący aż trzysta pięćdziesiąt złotych. dwieście pięćdziesiąt jeżeli Real Madryt wygra dzisiejszy mecz, a kolejna stówka jeżeli Kylian Mbappe zdobędzie bramkę. Szczegóły tej oferty oraz jej pełen regulamin macie oczywiście na dole w opisie. Pamiętajcie o tym, aby użyć kodu LANDRI, grajcie odpowiedzialnie i za niewielkie stawki. W niedzielę Inter Miami pewnie wygrał z Philadelphią Union trzy do jednego, a w wielkim stylu do gry po długiej przerwie powrócił Leo Messi. Nie tylko zdobył dwie bramki, ale i zaliczył asystę przy trafieniu Luisa Suareza. Po meczu Cavan Sullivan, czyli zawodnik Filadelfii, który jeszcze w lipcu tego roku zadebiutował mając zaledwie czternaście lat, wstawił fotkę na Instagrama właśnie z Leo Messim, pisząc, że spotkał idola, a na dowód dorzucił zdjęcie w koszulce F C Barcelony ze złotą piłką Leo Messiego, gdy był jeszcze kilka lat młodszy. Manchester City ma bardzo poważne problemy, a one są związane z naruszeniami przepisów finansowych. Chodzi o lata dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące osiemnastego, w związku z czym otrzymali aż sto piętnaście zarzutów. Proces miał rozpocząć się już jakiś czas temu, ale startuje on dopiero teraz. Pierwsza rozprawa odbyła się wczoraj, ale jak na razie cały proces nie jest jawny. W każdym razie władze tego klubu zapewniają, że wszelkie przepisy zostały spełnione i nie ma mowy o żadnych naruszeniach. Najwcześniej jakikolwiek wynik tej sprawy poznamy pod koniec tego roku, a najpewniej stanie się to dopiero w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeżeli faktycznie okaże się, że dochodziło do nieprawidłowości, dochodziło do oszustw i dochodziło do celowego wprowadzania w błąd ligowych władz oraz UEFA, Manchester City może otrzymać poważne konsekwencje, a mówimy tutaj między innymi o odebraniu punktów, degradacji do niższej ligi oraz, co prawdopodobnie byłoby najbardziej bolesne, utratę zdobytych tytułów. We wtorek, czyli dzisiaj, rusza nowa edycja Champions League na odmienionych zasadach. Przed jej startem zapytano superkomputer, kto wygra. Dzięki dziesięciu tysiącom symulacji możemy dowiedzieć się, które zespoły mają największe szanse na triumf. Symulacje przeprowadzone przez komputer Opta wskazują, że głównym faworytem do końcowego sukcesu, co raczej nie jest wielkim zaskoczeniem, został Manchester City. Mistrzowie Anglii mają nieco ponad dwadzieścia pięć procent szans na zdobycie tytułu. Na drugim miejscu uplasował się Real Madryt, który ma nieco ponad osiemnaście procent szans na zwycięstwo. W czołowej piątce faworytów znaleźli się jeszcze takie kluby jak Inter Mediolan, Arsenal oraz niespodziewanie Bayer Leverkusen z szansami na poziomie pięć i czterech dziesiątych procent. Chociaż w piłce nożnej wszystko jest możliwe, to według superkomputera Opty aż dziewięć drużyn nie ma praktycznie żadnych szans na triumf, a zalicza się do tego między innymi Celtic, Slovan Bratysława, Szachtar Donieck czy też Crvena Zvezda. No i na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Mecze w Lidze Mistrzów rozpoczynają się o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć. O tej porze Juventus podejmie P S V Eindhoven, a Young Boys zagra z Aston Villą. Ciekawsze mecze będziemy jednak mieli o godzinie dwudziestej pierwszej. Wtedy A C Milan kontra Liverpool, Bayern Monachium, Dynamo Zagrzeb, Real Madryt zagra z V F B Stuttgart, a portugalski Sporting podejmie francuski Lille. Zaplanowany jest także mecz w ramach siódmej kolejki La Ligi. Tutaj Mallorca podejmie Real Sociedad, a także jeden mecz o dziewiętnastej trzydzieści w pierwszej lidze, Ł K S Łódź kontra Wisła Kraków.
Na dzisiaj to koniec, dziękuję Wam, że oglądaliście do samego końca. Kolejny materiał już jutro z samego rana, dlatego koniecznie dołączcie do nas, aby nic Was nie ominęło. Przypominam o zbiórce, link macie na dole w opisie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!